Dobry wieczór Państwu. Redakcja Głosu Okolicy, lokalnej gazety Powiatu Mińskiego serdecznie Państwa wita. Naszym gościem dzisiaj jest burmistrz Sulejówka, pan Arkadiusz Śliwa. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chcielibyśmy tutaj z panem burmistrzem przeprowadzić wywiad, zadać parę pytań, porozmawiać o, o mieście Sulejówek, o tym, co w mieście się dzieje, jak, jak wyglądają sprawy. I mamy tutaj kilka pytań do pana burmistrza. I pierwszym takim pytaniem, które byśmy tutaj chcieli panu burmistrzowi zadać, z czym kojarzy się panu swoje miasto poza marszałkiem Józefem Piłsudskim?
No, można powiedzieć, że jakby przez marszałka Piłsudskiego rozumiemy całą aspekt historyczno-patriotyczny. Jak o tym mamy mówić, to no, z wygodnym y, miejscem do życia, do mieszkania i można powiedzieć takim symbolem tego wygodnego miejsca do życia, do mieszkania może być Park Miejski Glinianki, który w ostatnich latach urządziliśmy, który stał się takim, można powiedzieć, poza Muzeum Józefa Piłsudskiego taką drugą miejscówką naszego miasta. No i tym bym się pochwalił. To jest jakby symbol takiego fajnego miejsca, a miasto fajnym, przyjaznym miejscem do życia dla naszych mieszkańców.
No tak, park w ostatnim czasie bardzo się zmienił. To nie tylko zauważyli mieszkańcy miasta Sulejówek, ale również i mieszkańcy okolicznych gmin. Panie burmistrzu, jakim budżetem dysponuje Sulejówek? Jakie cele, zadania inwestycyjne czekają w tym roku miasto?
Znaczy, budżet niedawno uchwalony na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest po stronie dochodów niecałe sto pięćdziesiąt milionów złotych. No i jeżeli chodzi o realizację zadania i realizację wyznaczonych celów, to głównie chcielibyśmy kontynuować rozpoczęte inwestycje, ponieważ one wiążą się z wydatkowaniem i rozliczeniem funduszy zewnętrznych, to jest bardzo ważne, no i pozyskiwaniem dalszych środków zewnętrznych, bo w obecnej sytuacji inwestowanie i budowanie dużej infrastruktury, a której w Sulejówku cały czas brakuje, chociażby jeżeli chodzi o drogi, bez dofinansowania zewnętrznego jest trudne, dlatego cieszymy się, że się pochwalę, jesteśmy skuteczni w pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Cieszę się, że również rząd polski poprzez Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, poprzez Polski Ład wspiera samorządy w nadrabianiu zaległości, jeżeli chodzi o inwestycje gminne.
Tak, tym bardziej, że właśnie widać, że wzrost tych cen usług i, i materiałów no, utrudnia trochę te inwestycje, niestabilizacja związana właśnie z tą wojną na Ukrainie.
Tak. Tak, i taka niestabilizacja też na rynku. Bo
Wiemy również, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie trudny dla samorządów przez wzrost właśnie cen, jaki, I w jakiej kondycji jest budżet miasta i jak kształtuje się zadłużenie na, na obecnym etapie?
Sytuacja finansowa miasta jest dobra. Jeżeli chodzi o obecny stan zadłużenia, no to to jest zadłużenie no, w wysokości niecałych pięćdziesięciu milionów złotych. To jeżeli byśmy to liczyli do dochodów, jak to było w starym systemie liczono, to jest około tam trzydziestu siedmiu do ośmiu procent zadłużenia w stosunku do dochodów miasta. To jest bardzo bezpieczna granica, bo przypomnę, że w, według tego starego systemu, a to cały czas gminy ten system stosują, tak dla porównania, to tą, tym progiem bezpieczności była granica sześćdziesiąt procent. My mamy niecałe czterdzieści procent, czyli też mamy jeszcze możliwości, żeby w sposób bezpieczny zadłużyć, ale oczywiście zadłużyć nie dla samego zadłużenia, tylko żeby właśnie mieć pieniądze na wkład własny przy realizowaniu inwestycji już rozpoczętych i tych, które będziemy pozyskiwali środki, bo wiemy, że poprzez wzrost cen ten wkład własny jest coraz niestety większy.
Panie burmistrzu, jak już jesteśmy przy, przy tym budżecie, chciałbym zapytać Pana o inwestycje, jak przebiega realizacja największych inwestycji w mieście, czyli tunelu w ciągu Alei Marszałka Józefa Piłsudskiego, basenu oraz parkingu przy stacji P K P w Miłośnie.
Tak, znaczy ta pierwsza inwestycja, którą Pan wymienił, to jest inwestycja wspólna. Ona jest prowadzona przez spółkę P K P, P L K S A, no i województwo mazowieckie. My jesteśmy tym jakby trzecim udziałowcem, najmniejszym, ale nam najbardziej zależy z, z wiadomych względów. Inwestycja przebiega bardzo dobrze. Przetarg, który był, był rozstrzygnięty w zeszłym roku i podpisana umowa w czerwcu zeszłego roku z firmą polską Intop. Okazało się, firma bardzo solidna, prace idą w tempie, zgodnie z harmonogramem i zgodnie z umową mają się zakończyć w połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
A jak wygląda realizacja, jeżeli chodzi o inwestycje budowy basenu?
Znaczy te inwestycje już pozostałe, które Pan wymienił, basen czy parking wielopoziomowy, to są już nasze inwestycje, my je prowadzimy oczywiście z dofinansowania. No, chciałoby się, żeby szły trochę szybciej niż idą, no ale na dzień dzisiejszy w obie te umowy, które były aneksowane, jest nadzieja, że zostaną zakończone w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Basen mamy nadzieję na uzyskanie pozwolenia na użytkowanie z końcem lipca, czyli wakacje, a parking wielopoziomowy do połowy czerwca mamy aneksowaną umowę.
Jakie drogi planujecie w najbliższym czasie wykonać oraz poprawić komfort życia mieszkańców?
Ja tak powiem tutaj ogólnie, że mamy no, zły stan dróg, jeżeli chodzi o Sulejówek. Zaczynaliśmy od bardzo niskiego pułapu po y, okresie P R L-u, Miastem dyskryminowanym przez władze komunistyczne z powodu tutaj pamięci o Józefie Piłsudskim i stan infrastruktury tej wodno-kanalizacyjnej czy właśnie drogowej był fatalny. My teraz od tych dwudziestu kilku lat to nadrabiamy, ale cały czas mamy około siedemdziesiąt kilometrów dróg gruntowych na terenie miasta. To jest bardzo dużo, zważywszy na to, że jesteśmy miejscowością, miastem położoną dwadzieścia kilometrów od centrum Warszawy. W ostatnich latach dużo nam się udało zrobić, i, ale to kontynuujemy. W tym roku będziemy budowali kolejnych ponad sześć kilometrów dróg. Będzie robiona, przebudowana ulica Mariańska. To jest taki ważny ciąg komunikacyjny od ulicy Piłsudskiego w stronę Czynu Społecznego i tam będzie też dobudowana infrastruktura w postaci ciągów pieszo-rowerowych. Będzie zbudowana ulica Bogusławskiego od ulicy Żeromskiego do ulicy Grabskiego. To jest bardzo ważna też ulica, ponieważ ona jest w bezpośredniej bliskości liceum, kościoła, nowo budowanego basenu i ona będzie zbudowana z taką bogatą infrastrukturą parkingową. No i cała masa pomniejszych ulic, łącznie ponad sześć kilometrów na terenie całego miasta.
Jak już mówiliśmy, sytuacja no, na, na rynku, jeżeli chodzi o ceny czy materiałów, czy usług, czy również i energii jest no, ostatnim czasem bardzo niestabilna. No i koszty tej energii no, w Polsce znacznie wzrosły i tutaj mam pytanie, jak, jak miast, jakie miasto ma pomysły, jakie plany na zmniejszenie zużycia energii, a zarazem ograniczenia kosztów tej energii?
Znaczy tak, no, przebudowujemy system oświetlenia ulicznego na LEDowy. W zeszłym roku udało nam się wymienić około stu lamp. W tym roku planujemy wymianę kolejnych trzystu lamp. Robimy to też dzięki dofinansowaniu uzyskanego z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To oczywiście pomniejszy koszty. Jesteśmy zadowoleni z tego, że my od kilku lat w ramach Powiatu Mińskiego, Konwent Wójtów i Burmistrzów Powiatu Mińskiego, który funkcjonuje tu już od kilkunastu lat, grupując wszystkich, wszystkie samorządy trzynaście plus powiat, czy czternaście w powiatu miejskiego, stworzyliśmy taką grupę zakupową i wspólnie organizujemy przetarg na zakup energii. I to powoduje niższe ceny i będziemy ten, tą grupę zakupową dalej jakby kontynuowali.
Panie burmistrzu, no już jak wcześniej wspomnieliśmy o Parku Glinianki, jakie plany względem infrastruktury sportowej, nawiązując do potrzeb klubu sportowego Wiktoria, ma miasto Sulejówek?
No Park Glinianki będziemy dalej też tam doposażali i wykonywali różne dodatkowe prace, a jeżeli chodzi o sam klub Wiktoria Sulejówek, no to też można powiedzieć taki najbardziej zasłużony, znany i, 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 i aktywny klub sportowy na terenie miasta, bo najwięcej zrzesza, zrzesza naszych tutaj mieszkańców i małych, i dorosłych. Ewidentnym taką potrzebą, jeżeli chodzi o klub sportowy Wiktoria, jest brak boiska z zadaszeniem na okres zimowy.
I mamy już wytypowaną działkę niedaleko właśnie stadionu Wiktorii Sulejówek i szukamy teraz środków i jeżeli te środki znajdziemy, to takie boisko z zadaszeniem na okres zimowy będziemy starali się wybudować, bo to znakomicie ułatwi przygotowanie do sezonu i treningi. Mamy zamiar, mam nadzieję, że to się uda w tym już, w tym roku wybudować korty przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Sulejówku, czyli przy naszym liceum, i żeby te korty służyły tutaj mieszkańcom Sulejówka.
Panie Burmistrzu, zapytajmy teraz o pierwszą edycję budżetu obywatelskiego miasta Sulejówek. Jakie projekty wybrali mieszkańcy w głosowaniu? Które projekty zwycięskie zostaną zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Jaka kwota zostanie na nie rozdysponowana?
To była pierwsza edycja budżetu obywatelskiego. Kwota, która była przeznaczona, to dwieście, około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Na trzynaście projektów dofinansowania uzyskało chyba pięć projektów. Największy to jest zakup komputerów do szkoły podstawowej numer trzy. W tej zwycięskiej piątce znalazło się jeszcze uporządkowanie terenu koło kanału Wawerskiego. Taka powstała i, i, i jakby instytucja Koło Kobiet Miejskich i już w zeszłym tygodniu była pierwszy, pierwsze spotkanie, bo to jest seria takich wykładów i warsztatów dla tego koła.
No tak, właśnie słyszałem o nich, bardzo ciekawy pomysł.
Zakupienie książek do biblioteki publicznej i taka aplikacja wyłapywania wad i, i, i usterek na terenie miasta Sulejówek. To są projekty, które zostały do, do, dostaną dofinansowania w ramach tego budżetu.
Panie Burmistrzu, no miasto Sulejówek tutaj graniczy z, z różnymi gminami. Tutaj chciałbym się zapytać, jak przebiega współpraca z gminami sąsiednimi, jakie inwestycje w ramach tej współpracy zostały zrealizowane i jakie inwestycje tutaj miasto Sulejówek wspólnie z sąsiadami planuje zrealizować.
Znaczy, no, współpraca układa się dobrze. My, jeżeli chodzi o sąsiadów, no to znaczy nasi najgłówni sąsiedzi, no to wiadomo, od zachodu miasto stołeczne Warszawa, a dokładnie dzielnica Wesoła, od wschodu jest to gmina Halinów, od południa gmina Wiązowna, od północy tutaj gmina Zielonka, tylko to jest praktycznie teren, teren leśny, już inny powiat, powiat wołomiński.
Leśny.
My tutaj współpracujemy, no teraz przykładem takiej współpracy dobrej jest wspólna realizacja takiej niewielkiej, ale bardzo ważnej ulicy Lipowej razem z dzielnicą Warszawa Wesoła, bo taka nietypowa ulica z punktu widzenia inwestycyjnego, ponieważ ona przebiega w granicach dzielnicy Warszawa Wesoła w lesie A korzystają z niej praktycznie mieszkańcy tylko Sulejówka, czyli jakby dzielnica Wesoła nie miała tam żadnego takiego interesu, żeby tą ulicę robić, a my mieliśmy, a nie leżała w naszych granicach, dlatego musimy takie porozumienie spisać i przy współpracy finansowej, bo dzielnica Wesoła jedną czwartą kosztów budowy tam zadeklarowała, tą ulicę wybudowaliśmy, a ta ulica komunikuje mieszkańców naszej najbardziej na zachód wysuniętej dzielnicy, czyli Szkopówki z stacją Warszawa Wola Grzybowska. I to jest taki przykład takiej dobrej współpracy na poziomie samorządu z, z dzielnicą Wesoła. Jeżeli chodzi o Halinów, to my jakiejś ostatnio wspólnej inwestycji nie robiliśmy, ale no, no to przez lata w ramach spółki jako inwestycja była budowana sieć kanalizacyjna i przebudowa nasze oczyszczalnie ścieków i też mamy cały czas takie porozumienia, gdzie obszary graniczne, jeżeli chodzi o system wodociągowo-kanalizacyjny, są łączone. Część na przykład mieszkańców Sulejówka ścieki odprowadza do Halinowa, część mieszkańców Halinowa do Sulejówka, jeżeli to jest z punktu widzenia ekonomicznego i geograficznego zasadne. I takie porozumienia podpisujemy teraz też w związku z tym, że nasza oczyszczalnia ścieków jest przebudowana, ma coraz bardziej ograniczone możliwości przyjmowania ścieków, a Halinów zbudował dużą oczyszczalnię ścieków, która jest niedociążona. Też wspólnie wykonaliśmy taką inwestycję, gdzie część ścieków z, z terenów Sulejówka Miłosny będziemy przerzucali do y, oczyszczalni w Długiej Kościelnej. Po swojej stronie tamtą niewielką infrastrukturę zbudował Halinów, po naszej stronie my zbudowaliśmy i prawdopodobnie od lutego już te ścieki popłyną. To jest taki przykład dobrej współpracy, gdzie sobie wzajemnie pomagamy. My odciążamy naszą oczyszczalnię ścieków, Halinów dociąża swoją, bo też jest to potrzebne, żeby technologicznie ona była też odpowiednio tam dociążona.
No tak, jest to z punktu ekonomicznego. Dokładnie. Panie burmistrzu, w Sulejówku prowadzony jest taki projekt system gospodarowania wodami odpadowymi na terenie miasta Sulejówek. Wiadomo, że no, był trochę pro, pro problem z odwodnieniem miasta. No i jakie prace zostały wykonane w, w tym, w tym zagadnieniu i jakie będą jeszcze realizowane w ramach tego projektu?
No to jest taki projekt olbrzymi, to jest rekordowe dofinansowanie, które nam się udało pozyskać. Cały projekt zakładał budowę odwodnienia na terenie miasta za ponad sześćdziesiąt milionów złotych, a dofinansowanie to trzydzieści, ponad trzydzieści osiem milionów złotych. To jeżeli weźmiemy skalę miasta, no dwadzieścia tysięcy mieszkańców, to dofinansowanie w jednorazowym projekcie to jest naprawdę rekordowe, z czego się bardzo cieszymy. I my na terenie miasta wybudowaliśmy no, wiele kilometrów sieci odwodnieniowej. Ten projekt realizujemy teraz, jakbyśmy się przez miasto przyjechali, najbardziej widoczny realizacja tego projektu jest na ulicy Batorego.
Panie burmistrzu, poruszmy teraz temat stowarzyszeń. Jakie stowarzyszenia działają na terenie miasta i jak układa się z nimi współpraca? Czy miasto wsłuchuje się Głos stowarzyszeń.
No, wsłuchujemy się no, też yy, zgodnie z ustawą o organizacjach pożytku publicznego, co roku organizujemy konkursy i dofinansowujemy te stowarzyszenia yy, i sportowe, i działające na płaszczyźnie kulturalnej, oświatowej, teraz i turystycznej. I ta współpraca układa się dobrze. No tutaj trzeba by było zapytać też te, tych stowarzyszeń, czy one są zadowolone. Podejrzewam, że pewnie częściowo, bo zawsze tych pieniędzy <laughs> jest mniej niż te stowarzyszenia by chciały, ale musimy tą krótką kodę dzielić. Ale cieszę się, że, że ta współpraca układa się dobrze i tutaj powiem, że nam układa się dobrze ze stowarzyszeniami, które są również spoza naszego miasta. Tutaj mogę wymienić stowarzyszenie z właśnie z gminy Halinów Rozwijamy Talenty, gdzie to stowarzyszenie, które jest tutaj nastawione głównie na działalność taką sportową, współpracuje blisko z naszym klubem sportowym, o którym mówiliśmy, Victoria Sulejówek, organizując wspólne chociażby turnieje piłkarskie dla dzieci i młodzieży Sulejówek Cup. Przy okazji jednego z takich turniejów gościliśmy chociażby no, taką znaną postać polskiej piłki nożnej, pana Michała Listkiewicza. Dlatego to, ta, ta współpraca jest dobra i ona wychodzi nawet poza granice naszego miasta.
To tylko się cieszyć.
Też, też tak uważam.
Panie burmistrzu, takie pytanie odnośnie przyłączenia Sulejówka do Warszawy. Czy Sulejówek powinien być dzielnicą Warszawy, czy, czy też nie? Bo to jest taki temat, który powraca no, na przestrzeni iluś lat i jak to wygląda?
Znaczy ja powiem tak, na, na, na to pytanie mogę powiedzieć krótko nie. Miasto w swoich granicach i y, samo o sobie decydując lepiej się rozwija niż będąc częścią wielkiej, wielkiej Warszawy.
Panie burmistrzu, taki drugi temat, budowa wschodniej obwodnicy Warszawy. Wiemy, że mały fragment tej obwodnicy został budowany do węzła Zakręt. No i czy ta budowa dalej powinna być kontynuowana? Jeżeli tak, to jaki powinien być wariant budowy tej obwodnicy?
To jest niekończąca się opowieść, tak kiedyś słyszałem taką opinię, że to jest największy problem logistyczny, jeżeli chodzi o budowę dróg na Mazowszu i to, to jest chyba prawda.
Tak, tak.
Ja uważam, że oczywiście być, powinien być kontynuowany. Mam nadzieję, że kiedyś on, ten wschodnia Warszawy zostanie dokończona i cały ta, ten ring zostanie domknięty. Ja od samego początku tutaj wspierałem ten wariant czerwony, czyli ten wariant, który jest tutaj tak no maksymalnie oddalony od naszego miasta i który w Wesołej przebiega w wersji z tunelem.
Pamiętamy, że był też pomysł budowy wschodniej obwodnicy przez gminę Halinów.
Tak, to był taki wariant rzucony w latach chyba dziewięćdziesiątych na przełomie wieków. On nigdy nie był rozpatrywany jako taka koncepcja, tylko jako pomysł, ale od samego początku był jakoś tam odsunięty na, na plan dalszy.
Tak.
Panie burmistrzu, obecnie trwa budowa tunelu w Alei Marszałka Józefa Piłsudskiego, ale jak wiemy, miasto nie spoczywa na laurach i planowana jest budowa tunelu w ulicy Przejazd przy Bazarku.
Mhm.
Jakie będą koszty tej budowy i na jakim etapie jest realizacja tej inwestycji?
dwudziestego czwartego października ubiegłego roku udało nam się podpisać porozumienie z powiatem mińskim i z spółką P K P P L K S A na budowę tego tunelu, znaczy na zaprojektowanie i budowę. I w ślad za tym ruszyły prace, został wykonany projekt budowlany. Ten projekt budowlany teraz jest procedowany w starostwie, jeśli chodzi o pozwolenie na budowę, ale najważniejszą informacją to jest ta informacja, że udało nam się pozyskać, złożyliśmy wniosek do, do ośrodki tutaj rządowe, do Krajowego Programu Kolejowego i dostaliśmy tutaj promesę i decyzję o stuprocentowym finansowaniu z tego programu tego tunelu, czyli my jako miasto i powiat jako właściciel drogi nie będzie musiał ze swoich skromnych budżetów dokładać środków i dzięki tej informacji można było na koniec grudnia tego roku, to, to był okres między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem, został ogłoszony przetarg.
No pamiętam akurat, jeżeli można ad voce coś dopowiedzieć w tej kwestii, jeżeli chodzi o tunel w ulicy Przejazd, będąc w zarządzie powiatu w kadencji dwa tysiące czternastym osiemnastym, gdzie zaczęła się faza projektowania akurat tegoż tunelu, to tak naprawdę były dość trudne akurat pomysły, jeżeli chodzi o finansowanie ze strony powiatu, bo tak naprawdę inwestycja jest warta wtedy, w tamtych czasach kosztorys opiewał na przeszło pięćdziesiąt milionów złotych. Teraz w obecnych realiach,
Ponad sto.
także tutaj to co burmistrz wspomina, ponad sto milionów, to jest tak naprawdę dość niebagatelna kwota i wtedy, w tamtej, w tamtym momencie było to dość abstrakcyjne, jeżeli chodzi o tunel i w zasadzie mało osób dawało wiarę, że to będzie miało miejsce i trzeba tutaj przyznać tak naprawdę jako wielki sukces samorządu Sulejówka, też i zapewne parlamentarzystów, którzy wspierali i wspierają tą inwestycję, bo tak naprawdę te środki, to trzeba podkreślić, miasto pozyskuje ze środków zewnętrznych.
Znaczny wzrost kosztów.
Wkład własny jest niewielki, powiatu też miejskiego jest niewielki. To tak naprawdę tylko kwestia finansowania projektu i na tym się to finansowanie ze strony samorządu w zasadzie zamyka, więc tutaj Tak naprawdę duży, duży wysiłek jest właśnie samorządu Sulejówka w tej kwestii, żeby akurat ten tunel powstał. Także tutaj tylko się cieszyć, że akurat obecnie w drodze wojewódzkiej na Piłsudskiego jest realizowany tunel i po ogłoszonej procedurze przetargowej, która ma miejsce teraz, to co burmistrz wspomniał, będzie możliwość zgrania tak terminu, tak, tak harmonogramu, gdzie to będzie akurat jeden tunel będzie oddany. Miejmy nadzieję, że wszystko w terminie uda się tuż, tuż po wakacjach, tak, zakończyć tę realizację i ruszyć z nową, z nową inwestycją, akurat z nową budową drugiego tunelu, tak naprawdę, gdzie tutaj to, co zresztą dobrze widać, no, na tej linii, no to będziecie pionierami, to trzeba przyznać, bo w żadnym innym samorządzie, czy nawet i tutaj Rembertów, Wesoła, trzeba nadmienić, gdzie też się wielokrotnie starali o te przejazd bezkolizyjny, do tej pory jeszcze im się nie udało, także tutaj no, trzeba pogratulować.
Tak.
Także dziękuję.
Dziękuję bardzo.